Witam w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny, a mianowicie nie będzie to typowy urbex, bo weszliśmy do schronu za zgodą Stowarzyszenia Rawelin, choć moja ciekawska natura nie pozwoliła mi, abym obojętnie przeszedł obok pomieszczeń, które są poza schronem, a które są obecnie nieużywane, co zobaczycie na filmie. W tym filmie zwiedzimy wraz ze Stowarzyszeniem Cold War Bunkers, którego jestem członkiem, dwa schrony z czasów zimnej wojny, które znajdują się pod budynkiem Centrum Administracyjnego dawnej Huty imienia Lenina w Krakowie. A wszystko dzięki Stowarzyszeniu Rawelin, które opiekuje się tym schronem. Podczas tej wyprawy towarzyszyły nam jeszcze trzy ekipy: Młode na Urbexie, U B X Mod oraz cztery historie. Dzięki za super spędzony wspólnie czas. Super było Was wszystkich poznać na żywo. Linki do stron społecznościowych wszystkich uczestników wyprawy znajdziecie w opisie filmu.
Personnel, report to the nearest tornado shelter.
Byliśmy świetnymi przewodnikami. Dokumentacja tajemnica tutaj w tym kombinacie jest. Dogadaliśmy się tutaj z władzami. Dostaliśmy klucze, otworzyli nam drzwi. To, co wszystko tu widzicie, te dywany, to wszystko, co tu
A tutaj mamy maski przeciwgazowe typu słoń oraz instrukcja, jak się powinno taką maskę zakładać.
All personnel, report to the nearest tornado shelter.
Natryskiem. Tutaj się znajdowało komora dekontaminacyjna, gdzie w przypadku zaskażenia osobę można było odkazić. A tu mamy kompletny prysznic. Widać.
All personnel, report to the nearest tornado shelter.
Kąpielisko, rozbieralnia.
All personnel, report to the nearest tornado shelter.
Stanowisko dowodzenia. Schron w budynku S. Ze względu na stan techniczny oraz zastosowane rozwiązanie koncepcyjne to obiekt unikatowy, nie tylko w skali Nowej Huty, ale także jeden z najlepiej zachowanych tego typu obiektów w Polsce. Przetrwało w nim wiele oryginalnych elementów wyposażenia z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku, których nie sposób spotkać już nigdzie indziej. Obiekt pierwotnie budowany był jako schron typowy, jednak w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku został przekształcony w stanowisko dowodzenia kombinatem na wypadek wojny. W przypadku zagrożenia miały przebywać w nim osoby odpowiedzialne za prowadzenie akcji ratunkowej oraz nadzór nad procesami technologicznymi, które musiały działać w sposób ciągły. Z tego powodu schron pod względem układu pomieszczeń oraz standardu wyposażenia znacząco różni się od obiektów typowych. Znajdują się w nim mianowicie sale dowodzenia, sekretariat, sala odpoczynku, centrala telefoniczna czy punkt przyjmowania meldunków.
Atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień, nienawiści sieje spustoszenie psychiczne. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiany, rozmiary klęski. Historia oceni nasze działania. Awanturnikom trzeba skrępować ręce. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Jesteśmy tylko kroplą w strumieniu polskich dziejów. Sojusz Polsko-Radziecki jest i pozostanie kamieniem węgielnym polskiej racji stanu. Zwracam się do Was, funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej i Służby Bezpieczeństwa. Strzeżcie państwa przed wrogiem. Nadeszła godzina ciężkiej próby.
Podobają Ci się moje materiały? Będzie mi niezmiernie miło, jak zostawisz komentarz, polubisz, zasubskrybujesz mój kanał. Schron w budynku Z jest przykładem typowej budowli ochronnej przeznaczonej dla pracowników budynków Centrum Administracyjnego dawnej Huty imienia Lenina. Powstał w połowie lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku jako klasyczny schron przeciwlotniczy. Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych przeszedł modernizację przystosowującą go do zagrożeń związanych z użyciem bomby atomowej. W obiekcie odtworzony został oryginalny wygląd jednej z izb schronowych, a w pozostałych salach zaaranżowano ekspozycje prezentujące mianowicie sprzęt związany z obroną cywilną w Polsce oraz Czechosłowacji, sprzęt łączności, galerię zdjęć z wyjazdu członków stowarzyszenia do czarnobylskiej strefy wykluczenia i unikatową kolekcję makiet szkoleniowych z obrony cywilnej z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku.
O, jakie makiety zajebiste.
Syrena.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Jeśli materiał Wam się podobał, byłbym wdzięczny za pozostawienie komentarza, polubienie, udostępnienie tego materiału dalej. Pomoże mi to w rozwijaniu mojej pasji i pracę nad nowymi filmami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Urbex Wolf.